Ile tak można ludzi trzymać?
Rola pana.
<clears throat> Co jest? To ty? Poznaję cię! Panie Krasnolud, to ten oszust i złodziej! Prześladujesz mnie, bezecniku!
Eee, tam, chędożenie. Ja go znam, to Wiedźmin Geralt. Co słychać, panie Wiedźmin?
Wiedźmin? A tak, teraz wszystko jasne. Panie Krasnolud, nie słuchajcie go! Zaczaruję was, psi chwost!
Z trolem się na łby pozamieniałeś? Kumpel Jarpena Zigrina jest moim kumplem. Zmykaj stąd, pókim dobry. Już!
Czary, mary, hokus pokus.
No, co tam, panie Wiedźmin? Czego szukacie w magazynie von Horna?
Jarpen Zigrin przekazuje pozdrowienia.
Na Rundurina tylko nie wynieście wszystkiego. No, migiem. Ja skoczę do wygódki.
Możemy to zrobić tutaj albo pójść do mnie.
Gdzie te składniki? Chyba to. Faktycznie śmierdzi amoniakiem. Teraz tylko sygnał.
Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie!
Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Powoli, Sukrus, pogadajmy.
Szwagra muszę ratować! Na nich!
Razem, bić skurwysyna!
Jesteś już ścierwem! Próbuj ze mną, fiucie! Teraz z lewa zachodź! Z lewa!
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard! Sukrus, wybacz! Kocham cię jak brata niemy, ty skurwysynu! Sztama?
Hehehe, szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama!
Gdzie jest Drakar, który mnie uderzył?
Nie chcę psuć tej scenki rodzajowej, ale co zrobimy z Van Hornem?
A wywieziemy go na Skellige, zanim oprzytomnieje. Nie będzie wam więcej bruździł. Może jakiś interes rozkręcimy? Tylko najpierw trzeba skrzynię odstawić do Hattoriego.
Słusznie, przy okazji też do niego zajrzę.